Pilne ostrzeżenie dla klientów Amazona. Mogą paść ofiarami nowego oszustwa. Oszuści mogą w łatwy sposób uzyskać dostęp do kont bankowych wielu użytkowników. Pod pretekstem problemów z zamówieniem próbują nakłonić ich do zainstalowania oprogramowania do zdalnej kontroli, takiego jak Team Viewer lub Any Desk. Następnie za pomocą tego oprogramowania sprawcy mogą przejąć kontrolę nad komputerami lub smartfonami swoich ofiar. Po zainstalowaniu oszuści instruują osoby, których to dotyczy, aby zalogowały się na swoje konto Amazon, a także otworzyły aplikację bankowości internetowej. Pod pozorem powstrzymania ataku hakerskiego przestępcy uzyskują pełny dostęp do poufnych informacji o kontach swoich ofiar i plądrują je. Oszuści są niezwykle wyrafinowani w swoich działaniu. Wykorzystują fałszywe numery i dane osobowe znalezione w internecie, a następnie podszywają się pod pracowników Amazona. Głównym celem tych ataków jest uzyskanie dostępu do kont bankowych ofiar. Instalacja oprogramowania do zdalnej kontroli odgrywa tutaj kluczową rolę, ponieważ umożliwia oszustom bezpośrednie manipulowanie kontami i transakcjami. Biorąc pod uwagę to zagrożenie, należy zachować szczególną ostrożność, gdy nieznani dzwoniący proszą o podanie swoich danych osobowych lub instalację oprogramowania. W razie wątpliwości należy natychmiast zakończyć rozmowę i samodzielnie skontaktować się z Amazonem.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.